Dzień dobry Państwu, Michał Pniak.
Zieliński Piotr.
Dzisiaj jesteśmy w sadzie niedaleko, czy w Osiemborowie. To jest sad również ekologiczny, ale chciałby, chcielibyśmy powiedzieć kilka słów o ochronie roślin i o uprawach, które wykonuje się w tym czasie, w okresie pełni kwitnienia. Zarówno tych, które mają za zadanie ochronić rośliny przed chorobami i szkodnikami, jak również uprawy, które mają pomóc w rozwoju roślin, rozwoju drzew i później zwiększenia plonu. Będziemy mówić o rzeczach, które nie tylko w tym sadzie wykonywane były, ale również właśnie w Lipowej, czyli w sadzie, w którym zazwyczaj się spotykamy. Myślę, że można by zacząć od, od ochrony roślin, bo tutaj niedawno był wykonany zabieg przeciwko mszycy jabłoniowo-babkowej.
Czy w ogóle mszycą i zwójką.
Tak, no głównie mszycą, ale ze względu na to, że akurat specyficznym produktem, preparatem, który, który służy głównie do zwalczania mszycy jabłoniowo-babkowej, ale przy okazji jeszcze inne mszyce plus, plus zwójki. Mianowicie był tutaj zastosowany nimazal zawierający azadirachtynę, który służy właśnie do zwalczania szkodników, zarówno tych, które mają aparat kłująco-ssący, takich jak mszyce, ale również z aparatem gryzącym, czyli zwójki.
Gryzącym. Preparatem Nimazal mamy do czynienia już kilka lat. Co roku efekty są bardzo dobre. Widzimy tutaj też, tutaj był zrobiony zabieg czwartego maja, czyli dzisiaj mam trzynastego, no tydzień temu. I to jest preparat o tyle specyficzny, że zawsze trzeba wybrać odpowiedni, odpowiednią fazę, także nie to, że któregoś konkretnego dnia to pryskamy, tylko odpowiednia faza. My przyjmujemy zawsze, że przynajmniej z doświadczenia tak wywnioskowaliśmy, że jak jest na gali balon, to na innych odmianach typu Jonagoldy, czy Szampiony, czy Idadarety zaczynają się rozwijać pąki, czy już jest nawet na niektórych kwaterach pełnia kwitnienia. Wtedy jest to optymalny termin na zastosowanie tego zabiegu. Bo rzecz polega w tym, że nie zawsze każdy, nie każdy, nie zawsze sadownik robi w tym momencie, ponieważ w tym momencie mszyc nie ma. Ale właśnie, czy, czy nawet nie ma, albo nie widać, albo jakieś pojedyncze, pojedyncze sztuki i każdemu się wydaje, że to nie jest jeszcze ten próg, albo nie, ta, nie ten okres, że albo w ogóle ich nie będzie i może tego zabiegu nie będzie trzeba zrobić.
Znaczy nie widać ich.
I wtedy jak już, już duża, duża presja mszycy, albo już jest duża populacja, to wtedy ten, ten zabieg tym preparatem może się okazać spóźniony i jednak te szkody jakieś tam mszyca poczyni. <clears throat> My co roku już od, nie wiem, czy trzech, czy czterech lat, no od tego momentu, jak on tylko był w Polsce już zarejestrowany i mogliśmy go legalnie stosować, na wszystkich naszych sadach, a już mamy ich, można powiedzieć, kilkaset, stosujemy i też Inni sadownicy też wiem z doświadczenia, że go stosują i jeśli się zrobi to wszystko zgodnie ze sztuką, efekty są bardzo dobre. No a przy okazji jeszcze, w tym sadzie również, znajdowały się zwójki i one też skutecznie zostają zwalczane przez ten preparat.
No dokładnie, bo tak jak wspominałem, tutaj szkodniki z aparatem kłująco-ssącym i z aparatem gryzącym. Czasami zadawane są pytania przez sadowników, czy można trochę później zrobić, bo jest to preparat, który tak naprawdę ma okres stosowania na jabłoni do końca kwitnienia, więc do końca kwitnienia moglibyśmy stosować. Niemniej jednak ten preparat jest stosowany w okresie początku kwitnienia, dlatego że wtedy populacja mszyc jest jeszcze mała i szkody, które później wyrządzą mszyce podczas żerowania, nie będą widoczne.
No i to, że tej, nie ma tej mszycy, to nie znaczy, że jej nie było, gdybyśmy nie opryskali, bo czasem tej presji się nie zauważy, bo ponieważ ona się rozłoży w czasie, preparat jest wgłębny, yy, działa, szkodniki giną po, yy, powoli w momencie tam pojawiania się i my w ogóle takiej kumulacji czy takiej większej presji możemy nie zauważyć.
Dokładnie.
Także to, że akurat tutaj jej nie ma, no to nie znaczy, że jej w ogóle nie było i nie byłoby problemu, gdybym nie zrobił zabiegu. Także jeśli chodzi o, o, o te szkodniki akurat w ekologii, czy nawet w konwencjonalnych sadach, bo też już w tym sezonie niejednokrotnie się spotkałem z tym, że w konwencjonalnych sadach ten preparat był zastosowany z uwagi na to, że no, preparaty syntetyczne albo powstają odporności, albo już coraz gorzej działają. Także to też zaczyna być rozwiązanie, no też pozostałości. To, to też jest kluczowe, że już to się też stosuje w tej tak zwanej konwencji.
Tak. Animazal jest preparatem, który, tak jak mówię, działa wgłębnie, ale musimy poczekać na jego działanie jakiś czas. Także jeszcze tutaj y, znajdowane były pojedyncze mszyce żywe, ale sporo też pojawia się uskrzydlonych, więc myślę, że jeszcze kilka nalot trwa, a kilka dni jeszcze yy, myślę, że będzie, będzie działał w liściach yy, Nimazal, więc yy, jeszcze nie, nie skończył swojego działania.
Nalot, nalot trwa.
Yy, jeśli chodzi o parcha, to tutaj w tym roku to chyba niewiele robiłeś.
Muszę przyznać, że początek sezonu był może nie trudny, ale bo te deszcze też nie były jakieś specjalnie duże, to było tam po kilka milimetrów, ale mimo wszystko jakieś zabiegi trzeba było wykonywać. Akurat to była taka faza, że tam jeździliśmy się z, z reguły z zabiegami miedziowymi, ale dzisiaj mamy trzynasty, czyli tam od dwudziestego czy ósmego kwietnia, czy dwudziestego dziewiątego właściwie nie było infekcji, bo nie było opadów. To z jednej strony jest problem, bo zaczyna doskwierać susza glebowa, ale z drugiej strony nie ma wysiewów i właściwie od takiego celowego zabiegu na zwalczającego parcha jabłoni od tego czasu żeśmy nie wykonywali. Także to z ekonomicznego punktu widzenia jest to plus. Minusem właściwie tej, tego braku opadów, tu akurat gleba jest trzeciej i czwartej klasy, to nie jest jeszcze taki duży problem, ale w lokalizacjach, gdzie ma, też mamy takie gleby, gdzie gleba jest powiedzmy piątej klasy, no to to już jest problem i właściwie taka kwatera już wymaga nawadniania, zwłaszcza że mamy taki krytyczny moment kwitnienia, gdzie No to właściwie rzutuje na całą dalszą część sezonu i efektywność ekonomiczną tego, tej produkcji i już tę wodę trzeba będzie uruchamiać.
Tak, no w tej chwili faktycznie no, braki wody są chyba największym problemem, bo e, tak wracając do parcha, parch gdzieś tam powyżej pięćdziesięciu procent zarodników pewnie już jest
No już jest więcej. Myślę, że już jest, bo izolację robiliśmy tydzień temu, znaczy mamy izolację z tego tygodnia, ale liście były pobrane w zeszły piątek, także to było gdzieś w granicach sześćdziesiąt procent, że myślę, że już jest więcej, czyli tak, gdyby ta pogoda się utrzymała, to myślę, że nie wiem, półtora tygodnia maksymalnie do dwóch, a chociaż nie sądzę.
sześćdziesiąt procent. Mhm. Mhm.
I powinna się infekcja pierwotna skończyć, czyli jeśli to by się utrzymało, no to sezon na parcha byłby wyjątkowo łatwy.
No ale może się okazać, że przy braku wody i tak może roślina za dużo zrzucić zawiązków i ten plon też będzie zdecydowanie mniejszy.
Tak, to czyli to mówię, no każda, dwie strony w tej sytuacji są oczywiście dwie strony, no brak wody to też jest problem, no czasem może byśmy mieli, woleli wykonać ten zabieg przeciwko parchowi, ale mieć do, wodę, no ale nie mamy na to wpływu po prostu.
Tutaj trzeba... Dokładnie. Jedynie, jedynie, tam, gdzie, jedynie tam, gdzie jest nawadnianie, tam możemy trochę podziałać.
No tak, ale koszt wody teraz też jest, zwłaszcza energii wody też, no. Także to nic nie ma dzisiaj za darmo.
Natomiast jeśli chodzi o nawożenie, bo no wiadomo, że ceny nawozów są duże, a tutaj jesteśmy akurat w sadzie ekologicznym i mówimy o ekologicznych rozwiązaniach. Jeśli chodzi o nawozy, żeby wspomagać rośliny, to tutaj był stosowany preparat Free N, który ma zaopatrzyć, czy pomóc w zaopatrzeniu roślin w, w azot. To jest azot atmosferyczny. Free N, myśmy wspominali o tym preparacie, zawiera bakterie, wolno żyjące bakterie, które asymilują azot z powietrza, więc możemy tutaj odzyskać, pozyskać azot z powietrza. No z tym, że jak będzie dalej tak sucho, to też mogą być pewne problemy, prawda?
No tak, no to jest mikroorganizm, który też potrzebuje wilgoci do, no ale tak może po kolei to, to też już żeśmy zresztą wspominali.
Dlatego, że gorzej się rozwija.
Stosowaliśmy obornik już jakiś miesiąc temu.
Tak.
Teraz żeśmy go wymieszali z glebą. I po tym oborniku właśnie poszedł ten preparat Free N i to moim zdaniem powinno wyczerpać moje takie nawożenie podstawowe w tym roku. Potem oczywiście będziemy dawać jakieś odżywki dolistne, jakieś aminokwasy, oczywiście takie, które legalnie możemy stosować. I też warto zwrócić uwagę, że ten, ten zabieg agrotechniczny połączony z tym mieszaniem gleby i koszeniem wykonujemy go dopiero teraz, bo ja wielokrotnie jak w rozmowie z sadownikami i u siebie też tak robię, że jednak sad to nie jest trawnik i nie musimy go co tydzień kosić, bo korzystamy z tych dobrodziejstw biologii i te y, owady pożyteczne, one muszą mieć gdzie, gdzie funkcjonować. Nawet tu jak jest pokoszone, to nie jest tak wygolone, że widać glebę, tylko ta kosiarka jest trochę uniesiona. Być może to sprawi, że za jakieś trzy cztery tygodnie będę musiał znowu kosić, Ale no nie, ma, zostawiamy to środowisko, gdzie te owady pożyteczne mogą funkcjonować. To jest ważne, bo niejednokrotnie się, zwłaszcza w konwencjonalnych sadach, że się robi herbicydy, pod drzewkami jest asfalt, powiem tak w cudzysłowie, to też powoduje erozję gleby, bo nawet jak są opady, to one spływają do środka. Tu jest nisko wykoszone, jeszcze jest po koleinach brak jakiejś pokrywy roślinnej. No i to też nie, nie akumuluje nam wody. Zresztą ja też celowo trochę później kosiłem raz, że na szkodniki, na owady. Druga sprawa, że no ograniczam parowanie.
Tak. No tutaj nie było takiej potrzeby, bo najczęściej gdzieś tam jakby były przymrozki, no to wtedy możemy przyspieszać, prawda? Koszenie to trochę poprawia.
Też trochę się liczyłem z tym zabiegiem, że
Więc czasami można przytrzymać trochę dłużej tą trawę, tak. że przy późniejszych przymrozkach zawsze można wjechać i wykosić trawnik, żeby trochę pomóc no, przy spadku temperatur.
no bo jak parowanie wtedy tej, tej wody jest z gleby, wtedy ta temperatura czasem o, jeden, o pół stopnia czy stopień jak się podniesie, to już jest ta granica, gdzie pąk czy zawiązek wytrzyma.
Ma znaczenie. Tak.
No ale w tym przypadku akurat, no mówię, liczyłem się z tym, ale już teraz sądzę, że pogoda będzie normalna i już możemy ten zabieg agrotechniczny wykonywać.
Natomiast ty zdecydowałeś się na to, żeby, w, żeby tutaj w, podkoronowo wykonywać zabieg właśnie mechaniczny, prawda? No zresztą trudno w ekologicznym sadzie jaki, co, cokolwiek innego zrobić. No można by jakieś tam ściółki albo na przykład podsiewać, natomiast tutaj zdecydowałeś się na to, żeby to był ugór mechaniczny i z urządzeniem bardzo ciekawym, które miesza dobrze glebę, szczątki roślin, gałęzi, lekko mulczuje też, prawda? I, i, i co to jest za sprzęt?
Tak, to, to jest sprzęt taki, który właśnie jest na, montowany na przód ciągnika, no a na tyle ciągnika mamy kosiarkę. No chodzi o ekonomię, żeby za jednym przejazdem y, móc wykonać jedną i drugą czynność. To po pierwsze. Po drugie, y, staram się co roku na wiosnę robić mulczowanie, czy tam uprawę mechaniczną gleby, to raz, że właśnie jakieś tam pozostałości jeszcze gałęzi. Druga sprawa, wymieszanie tego obornika. I taki drugi zabieg robię jesienią, po, po zbiorach.
Mhm.
To głównie chodzi o myszy. Oczywiście <laughs> również też nie możemy żadnych innych substancji syntetycznych stosować, także te wszystkie nory, gdzie tam gdzieś się pojawiają, to mam nadzieję, że w jakiś sposób przynajmniej ich tam e, unieszkodliwimy te, te, te szkodniki glebowe. A w trakcie sezonu ta maszyna też ma możliwość implementacji żyłek, także już pod drzewkami będziemy wtedy, czy pod drzewami w rzędach będziemy wtedy usuwać roślinność żyłkami.
Mhm.
To też ma na celu, jak się pojawi, potem zarośnie to z powrotem, to ma to ograniczyć też parowanie. Także taki zabieg my robimy teraz, potem myślę, że dwa zabiegi jeszcze tymi żyłkami i potem na jesień Tak sądzę, zwykle tak się dzieje, jeszcze tym mulczowanie gleby.
Tak, przeciwko gryzoniom, bo na tyle są te noże, zagłębiają się, że niszczą te kanały, w których i nory, w których przechodzą gryzonie, a nie uszkadzają korzeni.
Tak. Dokładnie. To urządzenie jest o tyle ciekawe jest, bo ja już korzystałem z takich urządzeń, tylko trochę prostszych, no bo to już mamy dość duże doświadczenie w tej ekologii. Raz, że jednostronne, a drugie, tam chyba jakieś kwestie techniczne wchodziły w grę, że nie, te urządzenia nie nadążały tak precyzyjnie omijać drzewek, a tu, mimo że to jest na dwie strony, to hydraulika na tyle jest wydajna, że przy prędkości tam dwóch do trzech kilometrów spokojnie sobie radzi, żeby mimo gęstego nasadzenia relatywnie dość dobrze omija drzewka i jest właściwie zerowy, nie ma żadnego uszkodzenia pnia.
Mhm.
Także to też jest ważne.
No to jest chyba najważniejsze.
Najważniejsze, tak, że tu nie ma jakichś potem raków, jakichś skorkowaceń i tak dalej.
Tak. No, no cóż, no, tak wygląda sad ekologiczny w pełni kwitnienia. Pamiętajcie, że żeby kontrolować to, co się dzieje w sadzie na bieżąco i żeby sprawdzać pojaw szkodników, jeszcze ewentualnie choroby, bo mączniak ewentualnie może się jeszcze przy tym braku zabiegów przeciwko parchowi.
O tym żeśmy nie wspomnieli, ale, ale jeśli chodzi o mączniaka, to w przyszłym tygodniu musimy jeden zabieg przynajmniej wykonać. To jest spowodowane brakiem zabiegów na, na parcha. Nie jestem oczywiście z tego powodu zmartwiony, ale dużo tego mączniaka nie ma, ale są odmiany podatne, takie jak Ajdaret i na nich taki zabieg będziemy musieli wykonać. No to oczywiście będzie miało jeszcze skutek taki zabezpieczający też przed parchem jabłoni, bo zawsze jakiś opad się może pojawić, to już będziemy mieli rośliny zabezpieczone.
Dokładnie, więc zachęcamy do stosowania, śledzenia to, tego, co się, co się dzieje na roślinach, a więc sprawdzajcie szczególnie na niektórych odmianach, tych bardziej wrażliwych na mączniaki, czy ten mączniak się nie pojawia, bo tych zabiegów na parcha jest mniej. No niemniej jednak myślę, że tutaj nie będzie jakiegoś w tym roku dramatu, jeśli chodzi o, o choroby. Natomiast pamiętajcie o tym, żeby stosować pułapki, pułapki feromonowe do śledzenia owocówki jabłkóweczki, jak również za chwilę do zwójek liściowych, które pewnie zaczną pod koniec miesiąca już swój lot.
Wujek, wujek.
Ale zachęcamy jak najbardziej do śledzenia filmów z naszym udziałem. Następne w miarę jak pojawiać będą jakieś problemy w sadzie, będziemy publikować, więc zachęcamy jeszcze raz do śledzenia. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Do zobaczenia.